Witam Was, kochani, bardzo serdecznie. Dzisiaj zapraszam Was na przepyszne drożdżowe rogaliki. Zrobimy z powidłami i z nutellą. Są przepyszne, nie wymagają wiele pracy, a naprawdę smakują rewelacyjnie. Polecam Wam bardzo serdecznie. A teraz pokażę Wam, jak je zrobić. Zobaczcie, jakie pyszne. Będziemy potrzebowali trzy szklanki mąki. Tutaj już mam wsypane trzy szklanki mąki, dwa jajka, dziesięć deko drożdży, masło około osiemdziesiąt gram, sześćdziesiąt gram cukru, trzysta mililitrów mleka, powidła, ja tutaj mam dzisiaj śliwkowe, i nutellę. Masło rozpuszczę w rondelku, musi być takie letnie. Oraz mleko, też nie może być za gorące ani za zimne, najlepiej takie letnie. Do mąki dodajemy drożdże, cukier. Następnie dodajemy mleko, letnie mleko, nie może być za zimne ani za gorące. Wbijamy jajka, a następnie roztopione i przestudzone masełko. Całość teraz musimy wyrobić, najlepiej za pomocą miksera. Delikatnie, na małych obrotach miksujemy. Musimy tak miksować, aż zrobi się nam takie dosyć gęste ciasto. Jeśli byście zauważy-, zauważyli, że ciasto jest zbyt rzadkie, dosypcie odrobinę mąki. Ciasto miksujemy od pięciu do dziesięciu minut, najlepiej tak długo, aż zacznie odchodzić od miski. Zobaczcie, ciasto już ładnie odchodzi od miseczki. Teraz takie ciasto odstawiamy na około pół godziny. Ciepłe miejsce. Ciasto przykrywamy ściereczką i ostawia-, odstawiamy do wyrośnięcia na około trzydzieści minut. Stolnicę obsypujemy mąką i wyciągamy wyrośnięte ciasto drożdżowe. Obsypujemy dookoła mąką, następnie musimy ciasto zagnieść.
Zobaczcie, i tak wygląda już ładnie nasze ciasto zagniecione. Następnie musimy je pokroić i rozwałkować. Zobaczcie, wyrobione ciasto zostawiłam na chwilę, dosłownie trzy minuty, pięć i zobaczcie, jak pięknie jeszcze wyrosło. Teraz dzielimy je na cztery. Musimy je przekroić na cztery. I każdą część musimy rozwałkować. Bierzemy taką jedną część i musimy rozwałkować teraz. Każdą część jeszcze zagniatamy i rozwałkowujemy. Teraz tak rozwałkowane ciasto dzielimy sobie na osiem części. Mamy przekrojone już osiem części. Zobaczcie, takich trójkącików. I nakładamy teraz sobie dalej powidełka. Nakładamy łyżeczkę powideł i nakładamy sobie na nasz trójkącik. I tak na każdym. Na razie robię z powidłami, później zrobimy z nutellą. I już mamy posmarowane każdy trójkącik. Delikatnie rozsmarowałam powidełka i teraz zakręcamy rogalika. Bierzemy taki trójkącik i zawijamy. Końcówki możecie dać do środka, żeby Wam później ta powidełka nie wypłynęły i zwijamy. Proszę bardzo. I tak robimy z całością, formując kształt rogala. Tak przygotowane rogaliki, zobaczcie, jak już pięknie wyglądają. Odstawiamy na około piętnaście minut do wyrośnięcia. Następnie smarujemy rozbełtanym jajkiem. Piekarnik już nam się nagrzał. Temperatura sto osiemdziesiąt stopni z termoobiegiem około piętnastu minut, żeby ładnie nam się tak zrumieniły. I tak przygotowane rogaliki wstawiamy do nagrzanego piekarnika, temperatura sto osiemdziesiąt stopni z termoobiegiem i pieczemy około piętnastu minut. Teraz na każdy rogalik powkładałam po łyżeczce nutelli i tak samo zawijamy. Muszę Wam pokazać jedną ręką, bo w jednej trzymam aparat. Boki do środka, żeby nam nic nie wypływało i szczelnie po kolei zakręcamy.
I proszę bardzo, mamy rogalika. I wyciągamy nasze rogaliki. Zobaczcie, jak się pięknie już upiekły. Gorące, ostrożnie. Tak wygląda pierwsza blaszka rogalików. Teraz następne już czekają. Wstawiamy i pieczemy. I tak wygląda pierwsza partia już upieczonych rogalików. Zobaczcie, jakie piękne. Tu Wam złapę jednego. O, proszę bardzo, jakie fajne rogale. Spróbujcie zrobić sobie takie rogaliki. Życzę Wam smacznego. I już się upiekły następne. Oczywiście zawsze musi zaparować. Wyciągamy. Te są już z nutellą. Poczekamy, jak przestygną i pokażę Wam, jak wyglądają w środku. Kochani, napiszcie komentarz, czy Wam też wyszły takie pyszne, drożdżowe rogaliki. A może robicie z innymi nadzieniami? Czekam na komentarze. Kochani, jeśli spodobał Wam się przepis, pamiętajcie o subskrypcji. Będzie mi bardzo miło. A na dzisiaj żegnam się z Wami. Do zobaczenia. Pa!